Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ares i zapraszam was na nowy tytuł na moim kanale. Mam nadzieję, że przyjmie się bardzo dobrze, a mianowicie jest to gra I Am Alive. Tutaj już trochę sobie grałem, ale zaczniemy grę od początku, chciałem zobaczyć co i jak. No i może na poziomie normalnym, co? Zobaczymy, mam nadzieję, że będzie można zmienić, jak będzie za ciężko. Trzymaj, aby biegać, naciskaj, aby biegać szybciej. Ubisoft jest producentem, no proszę. Jakiś wstępniaczek, jakieś intro, co? Zobaczymy, co to jest.
Test, test. <sighs> I'm not sure the sound is working. Wow, it works. This is a little awkward for me, but if you found this, then that means... Anyway, if you could try to deliver this video recorder to my home. That's in Haventon, 27 Arbor Street. It's right in front of the park, and, well, maybe, just maybe, someone will be there. Okay, this is basically my life. My backpack, climbing harness, flashlight, a couple of batteries, a pistol. I've never even fired a gun before. Anyway, there aren't any bullets in it, so
No proszę, mamy pistolet, latarkę, baterię, pasek, ale nie mamy nabojów do pistoletu.
I can't believe I'm about to arrive.
Nasz bohater od razu się przyznaje, że nigdy nie strzelał.
Been almost a year now since the event.
No to super się zapowiada, co?
Only took me 4 hours to fly out east. But the better part of a year to walk home.
What the fuck?
With any luck, I'll be back at our apartment in another couple of hours. I saw a lot of damage on the way here, but this looks different. There's more dust than anywhere I've seen. I wonder what it looks like inside the city. I know it's crazy, but I just have this feeling that I'll find you. Julie, without you and Mary, none of this makes any sense. Almost home. See you soon.
Prawie w domu, czyli co? Czyli mamy dotrzeć do domu. Kurwa, jaka fajna grafika. No nie powiem, że mnie zaskakuje, bo już widziałem trochę tego gameplaya Kaftana. Ja i sam już troszeczkę grałem.
I wonder if our apartment is still there.
Znajdź drogę do swojego starego mieszkania. Tabulator ma mapę. No to no prosto będzie przez most. Cały czas prosto i w prawo. No i tutaj mamy dwa paski. Jeden z tych pasków. Czekajcie, trochę przyciszę.
Jeden z tych pasków to jest nasze zdrowie, a drugi to jest stamina.
Haventon traffic.
Czyli jakby nasza kondycja.
Oh, well, I missed it.
Aha, gdzie jesteśmy? No na moście i zaczynają się pierwsze schody. A, nie poszło tak źle. O, gdzie tam idziesz? Nawet nie wiem, jak się nazywa nasz protagonista. Może jakoś go nazwiemy, żeby nam się raźniej grało. O, patrzcie, nawet jak wchodzę, wspinając, spada kondycja. No mówiłem, że to kondycja, to lepiej tutaj nie brawurować. O, teraz jak nie mamy się czego oprzeć nogami, to jeszcze szybciej to spada. Dawaj, Batman, dawaj. Kurwa. No już. Już mało brakowało. W sumie nie śpieszy nam się, ale... Kurde, nie to co? Patrzcie, jakie widoki tam, jakieś wzgórze. Ciekawe, do jakiego miejsca ma to odniesienie w rzeczywistości. Coś związane z Alaską, jak myślicie? Heaventon, czy jakoś tak. Kurwa, gdzie jest zejście? O, ale się zaraz kurwie. Dobra, spadaj. Dobrze? Tak, kurwa, dopiero jaki mały kawałek mostu przebyliśmy. Tu raczej nie wejdę, czyli pewnie po tym. No, to hop.
Looks like I'll have to climb over those arch supports.
O, będę musiał się wspinać. No widzę, że doświadczenie to już masz pan za wspinaniu. Tak więc dawaj. Tu jest newralgiczne parę miejsc, bo jeśli tak skaczemy, zabiera nam to więcej kondycji niż normalnie jakbyśmy szli. I musimy bardzo uważać, żeby nie popełnić żadnych błędów, bo może to się źle dla nas skończyć. No jeszcze tutaj bez rąk. O, pięknie.
Pięknie, pięknie, to sobie trochę odsapnęliśmy, bo raczej bym nie wszedł tak na górę sobie bez tego. Bez tego odpoczynku. Kurde, no jestem pod wrażeniem, Ubi się postarało. Chociaż ta gra też nie jest nowa, chyba 2012 rok. Jeden z widzów Kaftana mówił, że jego rekord w zdobytych nabojach jest 6. A, nie masz już kondycji, aby wykładać dużo wysiłku. Kurwa. Dawaj, dawaj, dawaj. Że jego rekordem to 6 nabojów. Kaftan to chyba pobił do 8. Nie wiem, bo nie pamiętam, dawno już nie oglądałem. Ciekawe, czy mi by się udało to zrobić. No zobaczymy. Co tu mamy? Brzoskwinie? A gdzie to jest opis tego? No dobra, na razie nam nie potrzeba tego brać. Weźmiemy to, jak będziemy bardziej zmęczeni.
Well, it's still standing. Though Haventon has seen better days.
Heaventon. Heaventon. Czyli dobrze, wiemy już, gdzie jesteśmy, w miasteczku zwanym Heaventon. Tu coś mogę zrobić? Nie mogę tu zrobić nic. No, łapiesz się tej linki czy nie? Jaki nasz on jest bardzo dokładny. Musimy uważać, gdzie się chwytamy, żeby się nie zjebać. Na dół, kurwa. Co dalej? No, zacznijmy od tego, gdzie mamy iść. W tą stronę? Nie, w to byśmy się zawrócili. Mamy iść gdzieś w tą stronę. Ja pierdolę. Nieźle, co? A teraz znowu na górę. Tędy? No raczej nie tędy. O, jakiś wojskowy łazik. Może tędy? Aha.
Huh, there's a ladder on that truck.
Tędy, czyli jak będziemy szukali, to znajdziemy w końcu. No proszę, półeczka. Elegancko. No, wspinaj się. Kurwa, to jest hardkorowa akcja. Pamiętam, tak grałem wcześniej. Kto by się normalnie odważył zejść po takim wozie strażackim? Buja się, huśta się, kurwa, na wszystkie strony.
No zobaczcie. Że to się nie zjebie. Jestem ciekawy, jak to jest ze spadaniem. Wolę się nie przekonywać, ale... Nieźle. Dawaj, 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 dawaj. O kurwa, już myślałem, że spadnie, co? Mało brakowało. To jeszcze ciekawiej. Tędy spróbujemy. Uuu. O, rzeka, patrzę, most zawaliło, a rzeka dalej płynie. Kurwa, jaka jasność. Opcje. Jasność 50. Przekręcimy do 30. To nie zmieniło za wiele. Kurwa, no właśnie, właśnie. Mały włos, co?
I can probably get back up to the streets if I go through the sewer.
Przez kanał? O, spróbujemy iść przez kanał. Czy nie będzie teraz za ciemno w kanale? Nie, teraz fajnie kontrast się zrobił. No to tylko tędy możemy iść. Chyba nie. Stąd kurwa przyszliśmy. Tędy możemy iść. Dupa. Tędy kurwa też nie. No i co teraz? Proszę. Rentry. Niektórzy tylko chronią swoje terytorium, inni są bardziej agresywni. Dobra, jesteśmy już prawie <laughs> prawie jeszcze parę przecznic od swojego domu.
Hey, who's that?
O.
You're gonna get shot.
I don't want any trouble. I'm already gone.
Mam pistolet, ale nie mam nabojów.
That's it. Just keep right on walking.
Ciekawe, czy by udało się go zajebać jakoś. Dobra, może nie będę tego sprawdzał.
And don't come back.
Ale nie wracaj, nie zamierzam do ciebie wracać tutaj, kurwa. Aha, tu nie ma przejścia. A tu...
There's a lot of dust down there. Pretty thick.
O, dosyć dużo. Tędy nie będziemy nawet się pchać. O, tędy można. Pozwiedzajmy, może coś znajdziemy. Bardzo by się przydała jakaś broń. Kurwa, pogonili kogoś. Dobrze, że nie mnie. O, jest jakiś ogień. Sprawdźmy, co to. Kurwa, nie dam rady. Cała ta część mapki jest zarwana. Czyli muszę iść tylko tutaj. O, tutaj też coś widzę. Co to będzie? O, kamerka. Czyli odrodzenie, tak? Zdobyłeś punkt powrotu, powtórki. W razie śmierci pozwala on na odrodzenie się, bla bla bla. Dobra, dobrze wiedzieć. Ojoj, gdzie tam idziesz? Chciałem tylko zobaczyć, co tam się kryje.
I could force open this gate with something.
Mógłbym czymś to otworzyć.
Hey, hold up, hold up, hold up. Don't shoot. I'll do whatever you say.
O, boisz się. Yeah, ale nie wyrzucił broni. A nie, wyrzucił. Wyrzucił tylko jakimś niesamowitym sposobem, nie widziałem tego, co?
Better keep this with me.
To się na pewno przyda. O, tam mamy jakiegoś świecącego bata. To nam się na pewno przyda, musimy tam jeszcze to zbadać. Dobra, mamy to. Co dalej? Gdzie mamy iść? A, bardzo by się przydało w lewo.
Hey, you!
U, masz na głowie kilku wrogów, nie wyjmuj broni.
I can see you.
Niektórych podejdź i zaatakuj z zaskoczenia.
You lost your way?
You.
It's gonna hurt.
O, proszę. Podniosłem kulę, tak?
Hey, wait, no. I'm at your mercy.
Die. Oh, crap!
Back off.
Take it easy, man.
I co teraz? Dwóch typów.
Okay, I see your point. Not be so hasty, okay?
Czemu to mnie tak przeskakuje dziwnie? Dwóch typów.
Now you're mine.
Hey, back up.
Point that somewhere else, will you?
No, no, please.
All right.
Aha.
Step back.
Let's try to work this out like adults.
Spróbujemy zrobić to tak, zepchnąć ich tam do tyłu, co?
Don't shoot.
Back off.
Not be so hasty, okay?
I'm blocked.
You're the boss. Take it easy, man. Take it easy, man.
Poszedł kurwa w chuj.
Payback, please. I'm trapped.
Step back.
No!
Ty też tam kurwa pójdziesz. Ale co? Nic za nich nie mam. No, ale udało się. Nieźle. Czy z tych mogę coś wziąć? A mam jeden nabój. Nieźle, co? Ale wymiatam. Zobaczmy, co oni mają tutaj, co mieli w bazie. Co mają? Tabletki przeciwbólowe. O tak, lubię tabletki przeciwbólowe. Teraz trzeba być bardzo ostrożnym, żeby tego jednego naboju nie wyjebać na jakąś głupotę. O, jakiś spalony szkielet. Czekajcie, zobaczę, czy ja mam opcje graficzne na maksa. Wideo, full screen, wysokie. Włącz, co to będzie? Dobra, tu otworzyłem bramę, której niestety nie widać na nagraniu, jak otwieram. A czekajcie. Jeszcze muszę się cofnąć. Tutaj widziałem, jak oni go gonią. Kogoś gonią przez to. Ale tu widziałem jakieś światełko z boku, gdzieś to było. A nie, to tam dopiero jest. To też ważne, muszę przejść tędy i nie zgubić tego. Kurde, muszę też się <laughs> bardzo dobrze rozglądać za tym lutem, bo on jest bardzo niewidoczny. Tutaj nie, to nie było tutaj. Tutaj też nie. O, tutaj coś mamy. Apteczkę. Podniosę się apteczkę. O, tutaj to chyba będzie. Kurwa, całkiem opuszczone miasto. Co tu mam? Podniosłeś sodę. Soda w puszce, po chuj mi soda. No chuj, może będzie potrzebna.
Skoro gra podrzuca nam taki kąsek, no to nie możemy go nie wziąć, nie? Co kurwa?
Who are you?
Nic.
He's my son. They stabbed him. He's gonna bleed to death if we can't find something to treat this wound.
Dobra, masz kobietę, ja na razie mam pełne zdrowie.
Thanks so much. How did you get this?
Uratowałeś kogoś.
It's just over there.
Dobra, nie chcę się z tobą gadać, szkoda, że was nie da się okraść.
So you haven't been in Haventon since the event.
Gdzie ta moja chałupa?
You know, shortly after it happened, the first thing that we had to deal with were the earthquakes that kept happening every day.
Tu się nie da przejść, już od razu widać. Więc lecimy tędy. A tak, a propos, jaki on ma zjebany ryj.
Haventon's
Do Mela Gibsona trochę podobny, co? A gra podobna do Mad Maxa. Filmu oczywiście, nie mówię o tej nowej produkcji gry, bo nie wiem, co to będzie. W ogóle, o, na lewo, w ogóle nie widziałem zwiastunów nawet z tego. Golf. Ło. Znowu golf. No, powinienem być w swoim domu.
Well, the apartment's still standing. That's a good sign. Wasn't sure I'd ever see this place again.
Haha. Pewnie, że tak. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej, co? Wejdźmy do domu.
Home sweet home.
Wreszcie w domu.
Mary? Julie? Are you there?
No co za głupie pytanie, człowieku. To chyba jasne, że ich tu nie ma.
There's no one here.
Czy można zapisać grę? Nie można. A ja myślę, że eksplorację tego mojego domu zostawimy sobie na następny odcinek. A tu ciekawostka, zobaczcie. A w swoim... Co to za dźwięk? W swoim własnym domu ma go ten regał z gazetami z kiosku. Nieźle, co? WRLD PRL. <laughs> Dobra. To na dzisiaj koniec. Cześć, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku.